Siemson, nie uwierzycie, co dzisiaj robimy. Dzisiaj nadrabiamy to, co mi się zrypało w niedzielę, e, ponieważ jak mogliście zauważyć, tydzień Alkatrii nie został godnie zakończony w niedzielę. Byłem w trzy czwarte nagrania odcinka i mi wywaliło po prostu całego lapka, więc e, cudownie, wspaniale. E, moi drodzy, od tego czasu kupiłem sobie antropomorficznego szopa, czyli Rocketa, e, który, m, którego już wyekspiłem do czwartego poziomu i to miało miejsce właśnie w odcinku, który nie istnieje. E, natomiast e, poza tym, e, no to działamy, tak? Byłem troszkę na ekspowisku wtedy i dzisiaj też sobie pójdziemy na to ekspowisko. Wiecie czemu? Bo tak mówię. Dziękuję bardzo. E, pójdziemy sobie na to ekspowisko, żeby, żeby sobie i siebie, i szopa podekspić. E, Shop to jest ten towarzysz, który może nam robić, e, może nam robić multitasking, z tego co pamiętam. E, i zamierzam to dobrze wykorzystać. Mm. O, patrzcie, level up na piąty poziom. E, a przynajmniej tak na, na czuja tak to zapamiętałem. Jeśli się mylę, trudno. E, jeśli się nie mylę, zajebiście. Mm, zrobimy sobie też przy okazji daily questy, bo widzę, że kłoda bukowa, kłoda wiązowa, czyli idealnie to, co mi jest potrzebne, po prostu, w sensie tam, gdzie akurat będziemy, tam to masowo rośnie. Ale myślę, że zrobimy sobie też tutaj, skoro już jesteśmy obok, zrobimy sobie te rzadziochy. Mm, znalazłem też coś bardzo ciekawego w Werdencie. To. Przepis na maść na atakujące nagłe skurcze mimiczne. I słuchajcie, tu są te wszystkie ekstrakty, roślinki i tak dalej, czyli w sumie można powiedzieć, że alchemia. E, I to jest przepis na miksturę zwiększenia doświadczenia towarzysza. Na przedział sto dwadzieścia jeden sto sześćdziesiąt. Dobrze mówię? Dobrze mówię. E, I to się mocno wiąże z tymi itemkami, które wcześniej znalazłem i które chyba odłożyłem gdzieś. No dobra, pewnie do depozytu. To się mocno wiąże z tymi e, innymi przepisami, które znalazłem w skrzynkach, które wam kiedyś pokazywałem, e, ponieważ one też opisują możliwości stworzenia czegoś i chyba, jeśli dobrze pamiętam, to było stworzenie, mm, były przepisy na towarzyszy, którzy też się będą liczyć do multitaskingu, więc myślę, że stonks. Nie, tędy nie wejdziemy. Dobra, walić go na razie, tego drugiego. Może na zakończenie go rozwalimy. Stonks ze względu na to, że po prostu będziemy mogli sobie stworzyć tych towarzyszy, więc fajnie. Nie wiem jeszcze kiedy, co i jak, jeśli chodzi o odblokowanie lokacji, w której będę mógł sobie wykorzystać chociażby ten przepis, który wam właśnie pokazałem. Ale skoro to jest od sto dwudziestego pierwszego poziomu na, do sto sześćdziesiątego, to zakładam, że na około sto dwudziestym, może sto kilkunastym będę miał taką możliwość.
Tymczasem, moi drodzy, skupimy się, tak jak mówiłem, na biciu tutaj niedźwiadków, przy okazji zbieraniu drzewek, bo mamy wiązy i buki, czyli mega. E, megaśnie. Dobra, dwadzieścia i trzydzieści, no to spoko, tam gładziutko. Mm, I myślę, że to dzisiaj przede wszystkim zrobimy. No i oczywiście zbieranie dalej roślinek, bo e, roślinki ważna sprawa, szczególnie teraz, jak możemy sobie e, je wykorzystywać w końcu jakoś, więc myślę, że pora zacząć dalej kolekcjonować po prostu mm, kwiat, kwiatuchy. Będę porządnym druidem. Kurde, mogliby tu dodać klasę druida. W sumie poza profesjami mogą istnieć też klasy, co nie? Więc no. A to fajnie rozwija gierkę, bo dodaje jakieś, wiecie, dodatkowe specjalizacje, jakby było gotowanie, wiecie, jakieś tam inne bajery, rzemieślnictwo, sraty, taty, pierdaty. Zawsze spoko, w mojej opinii. E, fajnie byłoby też porządnie zbliżyć się dzisiaj do dziesiątego poziomu Rocketa. Ja go chyba sobie w ogóle nazwę. Bo można zmieniać im nazwę. Nie, pamię- nie pamiętam, jaka jest e, cena tego, ale jeśli nie jest wysoka, to ja mu zmienię nazwę, bo to jest Rocket po prostu, no. Myślę, że nawet administracja by nie oponowała, że to Rocket. Więc, e, więc no cóż. E, tak czy siak, z, skoro już widzę sens, e, sens e, jakby a, dla, inwestowania, inwestowania w towarzyszy, to myślę, że myślę, że będę to robił, patrząc, e, zwracając też uwagę na to, jakie możliwości mam z tego, że ich mam, tak. No bo jeśli rzeczywiście ten multitasking będzie taki mega wygodny, no to kurczę, wszyst- wszystkie farmy i wszystkie uprawy sobie zawalę na, multi- na multitaskingu. Bo why not? Wiecie czemu? Bo mogę. No i nice, nie? No i dogadani. Ehm, za odcinek niedzielny, który nie wyszedł, myślę, że e, dostaniecie w najbliższym czasie, może nawet na tygodniu, może na weekendzie, ja będę dawał znać w miarę możliwości dzień wcześniej, po co mi to? E, będę dawał znać e, i dostaniecie live'ika tylko i wyłącznie z Alkatrii. Więc myślę, że fair wymiana za to, że w niedzielę nie było tego odcinka, ale powiem wam, że już mnie tak nerwy zjadały, a też nie miałem na tyle czasu, żeby ponowny, ponownie podchodzić do nagrywania tego w niedzielę. Już musiałem lecieć do pracy, bo było, było już popołudnie, a w niedzielę akurat pracowałem po południu. No i potem to już nie miałem siły po prostu, więc, yy, więc myślę, że tak wam to wynagrodzę. I, i chyba będzie fair enough. Dobra. Gin ziemniaku. Mm, liczę na jakiś nowy, no, jakiś nowy typ ekspowiska, tak szczerze. Bo już mi się trochę nudzi kręcenie się po lesie jak gówno w przeręblu, ale no cóż.
cztery na trzydzieści dopiero? Nie no, trzeba działać. Mm, dobra, mamy siedem ekstraktów, ekstraktów bukowych i jeden palmowy. E, szansa na wypadnięcie ekstraktu, z tego co wspominał mi kartofel, to chyba dziesięć procent, więc e, nie jest to tragicznie mała szansa, a zawsze coś. Mm, no bo skoro ma się przydać, no to why not? E, tak czy siak, dla mnie spokuwa. Spokuwa na maksa, bo podekspienie sobie towarzysza e, w szybszym tempie, nie wiem też ile procent mi to dodaje, ale podekspienie sobie towarzysza w szybszym tempie dla mnie jest naprawdę spoko, patrząc na, na, na tę przydatność, o której wam dosłownie przed chwilą mówiłem, więc no. Dobra, poszukajmy jeszcze tutaj na północy jakichś drzewek. Ciekawi mnie, czy słychać jak, jak gwiżdżę nosem. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale... Ale, ale... Prawdopodobnie dojechała mnie po prostu w końcu, dojechało mnie pylenie. Kurde no, jeszcze mi ktoś coś pisze. Menel, nie pisz mi, jak nagrywam odcinki, please. Bo się zamknę w sobie i co będzie. Dobra, ej, w sumie kwiatek. A, towarzysza przez przypadek wyłączyłem. No patrzcie. Mm, a rzeczywiście kliknęło mi się te po drodze. No cóż, no. Życie jak jajko jest, znosić trzeba je. Mhm. Dobra, mamy to. No, dawaj. Dobrze, i tutaj widzę, że bieda, chociaż nie, wiązy są. No to zajebiście, też, też spoko do przodu. E, muszę zgrzecznieć chyba na tych odcinkach. Ua! Nice. Muszę chyba zgrzecznieć na tych odcinkach. Ja to wspominałem we wczorajszym odcinku yy, inaugurującym tydzień Minecrafta. Ze względu na to, że YouTube mi bardzo zasięgi ostatnio tnie. Ehm, I to mniej więcej od tego czasu, kiedy ja przestałem gryźć się w język na odcinkach. To może będę taki grzeczniejszy, co nie? Family friendly w ogóle. Dupa friendly, a nie. Ekstrakt bukowy, zajebiście. <laughs> Będę grzeczniejszy, zajebiście. <laughs> Także ten, no. Wszystko zgodnie z planem, moi drodzy. Ja tę hodowlę zwierząt to ja mam? Chyba nie mam. A mogę mieć? Chyba nie mogę. Czy to on? Nie. Czy to Roldan? Nie wiem. Czy to będzie Sengar? Senegar? Nie wiem, ale już widzę, że mnie nie chcą. Wróć, jak zdobędziesz więcej doświadczenia. Dobra. E, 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 jak mi to w ogóle idzie? osiem na trzydzieści i wiązy siedem na dwadzieścia. No czyli bida po prostu i tyle, no. Wow, zranili mnie nawet. No cóż, życie takie jest. Em, wiecie, że człowiek, człowiek jest jak drzewo? Parę ciosów siekierą i leży. Takie złote myśli Zefira. Polecam, polecam.
Dobra. Mm, drzewa, drzewa, drzewa. Where drzewa? W ogóle nie, nie zwróciłem y, do, dokładniejszej uwagi na to, o której zacząłem nagrywać, więc będę na czuja robił, dobra? Nie obrazicie się, co nie? No, byle mi blue screena nie wywaliło. Bo będę z deczka zirytowany. No. Czy my tu mamy jakieś przydatne mi drzewko? Hmm. Słabo to widzę, mordeczki. Słabo to widzę. Jestem po prostu zbyt morderczy dla tych wszystkich drzewek. Ua, ile sosnowej przybyło. I z tych toreb, w sumie z tych worków też mogłoby wpadać, mogłyby wpadać te ekstrakty. Czy tam, jak to się nazywa, ekstrakty. To, to nie byłoby głupie. To byłoby wręcz mądre. Bo jak coś nie jest głupie, to zazwyczaj bywa mądre, tak? Dobra. Mm-hmm. Tu mamy buki. Buki, buki, buki. Mm, co tam w ogóle u was? Bo ja tak nie wiem. Ostatnio mózg mi się <laughs> wyłącza bardzo sprawnie. Yy, w, w ogóle spodobało mi się znowu robienie daily, ale, ale jest to troszkę zbyt wymagające czasowo, powiem wam. A nie chciałbym wam dawać, że tak to ujmę, półproduktów, tak jak podczas okresu wyborczego, gdzie się tak męczyłem w redakcji. E, więc raczej typowo daily e, za szybko nie wróci, ale myślę, że raz na pół roku, jak wam zrobię miesiąc e, daily odcineczków, to będzie fajnie. Kolejny level up towarzysza! Nice. Więc myślę, że to nie zaszkodzi zrobienie wam e, powiedzmy raz na pół roku miesiąca daily. W takim czasie, gdzie będę miał akurat trochę luźniej i będę mógł sobie na to pozwolić. To, to chyba będzie spoko. Bo ja tam lubię w sumie e, coś takiego, ale jak mam czas. Dlatego no, troszkę mi to... Troszkę mi to rzadziej wychodzi na pewno, ale no cóż. Dobra, dawać mi to. Dawać mi tę niezap- niezapominajkę. O, nawet dwie, no tak to mi pasuje. Tak to mi pasuje. Stokroteczka. Jedna. Niech będzie. O, wiązy mamy. Zajobiaszczą. Bardzo fajnie. Baja. Dobra.
Um, od razu sprawdzamy, co wypadnie. Klony, dobra. Czy my tutaj mamy coś jeszcze przydatnego mi? Tak, tu są wiązy i buki, dobra. Jak to wygląda na ten moment? jedenaście na dwadzieścia, już dwanaście na dwadzieścia. dziesięć na trzydzieści, już jedenaście na trzydzieści. Kurde, strasznie wolno mi te drzewka idą. Ale ważne, że przy okazji jestem w stanie sobie ee, szopa ogarnąć. Kurde, ja myślałem, że już szósty dobił, a to piąty dopiero. No dobra. Tak czy siak każdy level do przodu się liczy. I jakby, no wiecie, no ja tu sobie robię jakieś swoje zadanka, powiedzmy, swoje, swoje jakieś plany, ale głównym planem w tle to jest jednak cały czas ten shop. Żeby go w miarę sprawnie do tego dziesiątego doprowadzić. Na wyższych ekspowiskach mam wrażenie, że to o wiele sprawniej idzie, bo chyba się dla shopa jakby też ten exp jakby ładniej rozkłada na tych wyższych. Więc fajnie, że nie było to zrównane tak, żeby na każdym poziomie ten shop, te, te, ten towarzysz ogólnie expił tak samo. Bo by to mi trochę wydłużyło robotę. Dobra, gin ziemniaku. W ogóle ósmoklasiści, dzisiaj macie, dzisiaj macie swój wielki początek maratonu egzaminacyjnego. Więc e, powodzonka, moi drodzy. Jeśli ktoś tutaj, z tego co wiem, to nie za bardzo, ale e, mnie, mnie oglądają osoby w tym wieku, ale jeśli ktoś się akurat tutaj nawinie, e, no to powodzonka, moi drodzy. Powodzonka, dawaj, dawajcie znać, jak wam e, poszło dzisiaj język polski. Będę akurat męczył dzieciaki z podstawówki, e, żeby mi opowiadały, jak im poszło na polskim. Um, chociaż sąd nie lubię, tak szczerze. Sąd, y, gdzie pytam o, o coś ludzi. Bardziej, że nastolatkowie mają to do siebie, że strasznie nie lubią, strasznie nie lubią jakby kamery i tak dalej. To jest najlepsze, bo na TikToka głupoty wrzucają e, i tak dalej. Gdzieś tam do neta pierdoły wrzucają, odwalają czasem ma- manianę jakiej mało. A potem jak y, przychodzi co do czego i trzeba się inteligentnie wypowiedzieć przez y, minutę, to nagle, nagle nie ma odwagi. To jest, to jest dla mnie trochę żenujące, szczerze. Żenujący znak y, czasów. Znaczy czasów. Ciężko powiedzieć, czy to znak czasów, skoro za moich czasów było podobnie. Mm, ale, ale no kurczę, no co strasznego jest w tym, żeby powiedzieć do telewizji kilka słów. Dosłownie my pytamy, co mieliście na tym egzaminie, jaki był temat pracy pisemnej, co napisaliście i tak dalej, i tak dalej. Co w tym strasznego? Przecież chwilę temu podchodziliście do, do takiego egzaminu.
Także ten... No dobra, no. Jak tu sytuacja wygląda w tym momencie? Wiązy siedemnaście na dwadzieścia to już ładnie. Buki czternaście na trzydzieści wciąż dużo. Wciąż dużo do nadrobienia. Ja zerknę sobie jeszcze na mapkę obok pod kątem tych drzewek. Żołnierzy już sobie zrobiłem, więc będą do oddania. Zrobiłem sobie też w świątyni Daily Questa. Więc jak najbardziej. O matko. Jest raniutko. Ja wam to nagrywam w tym samym dniu, w którym to dostajecie, czyli we wtorek. I powiem wam, że niby jestem po kawce, po śniadanku, ale spać mi się chce. Czwarta trzydzieści się obudziłem. Czwarta trzydzieści, czajcie. Poszedłem spać koło w pół do północy, koło północy, bo jeszcze w nocy nawalałem y, artykuły, więc no. Życie. Ale nawalałem artykuły w nocy, żeby właśnie dzisiaj móc sobie na spokojnie wam to nagrać. To też przede wszystkim jakby wynik y, logicznego myślenia, ze względu na to, że mm, no, jak dzisiaj będę robił tę sondę wśród y, dzieciarni, to mm, musi, musi dość szybko pójść ona w eter, że tak to ujmę, musi być dość szybko zmontowana. Więc postanowiłem postanowiłem napisać tamten artykuł na dzisiaj, tekst pod tę sondę w nocy, żeby dzisiaj rano nie musieć się z tym męczyć, bo może by mi było ciężej myśli pozbierać, jak jest rano. E, a poza tym potrzebowałem czasu, żeby jednak nagrać odcineczek, co nie? E, a dokładniej dwa odcineczki, bo jeszcze dzisiaj Minecraft, przecież tydzień Minecrafta trwa. No to jak dwa odcineczki, a Minecraft jest dla mnie osobiście trochę cza- bardziej czasochłonny, no to niestety, niestety, ale, ale słabo, co nie? Nie sądzicie? No właśnie, ja też sądzę. Słabo byłoby jeszcze zajmować się pracą i próbować to pogodzić, a jeszcze się ogarnąć trzeba i za dwie godziny dosłownie do pracy. Więc no, a te odcinki muszę wam jeszcze zmontować, zrobić miniaturki i wrzucić do mm, na tuby. Więc no, there is not lekko. Już mi w gardle zaschło, aż się chyba napiję. <clears throat> Jak się akurat muszelki wykopują, to się napiję trochę. Starość. Moi drodzy, stay hydrated. Pijcie wodę. Mm, coś tu się ciekawego kręci? Nie. Więc sobie zrobimy standardowe kółeczko. Wykopię sobie wykopaliska. Rozwalę sobie tego rzadkiego osiem sześć. I wracamy do miśków. I w ogóle to trzeba będzie się pilnować, bo chyba niedługo trzeba będzie kończyć odcinek, bo mam wrażenie, że już chwilę to trwa.
A, pierdolety, ale niech będzie, coś się sprzeda zawsze. Zapominajka. Nice, dwie sztuki. Fajnie, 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 że przy levelowaniu rzemiosła, że jest ta szansa na zwiększenie liczby jakby lotów, bo według mnie no, ułatwia to trochę robotę. Jeszcze jakby się dostawało punkty za dwa loty, to już w ogóle. Ale zawsze coś i tak. Dobra. Jak tam w ogóle stan muszelek? dwanaście, czyli jestem w połowie też drogi do Daily Questa. Uuu, tu nowy ekstrakt z związu żeśmy sobie wyciągnęli i widziałem torbę. O. Woda sosnowa, no dobra. Dobra, na, nawalamy dalej. Zapierniczamy z powrotem do miśków, do winnicy Senegara. Żeby coś jeszcze do Włości. To to jest winnica? Tak. Do Włości Senegara z, mm, zawalamy, żeby, żeby coś tam jeszcze pościnać. No i myślę, że um, przynajmniej jak wiązy domkniemy, to będziemy powoli kończyć. Chociaż temat jeszcze jest taki, że kwestia, czy mi się drzewa porespią. Bo to też jest ważna kwestia. Jak nie będzie drzew, to nie będzie questa daily. Tak, tego właśnie potrzebowałem, kurde. Gimme some drzewa. Gimme some drzewa. Please. Dobra, mamy buk, jest dobrze. Kurde, już tak fajnie mi się te miśki bije, że aż szkoda kończyć. Bo dość fajnie się na nich w sumie expi już teraz. A jeszcze jak sobie wymienię E Q na sto ósmym, to już w ogóle. Tak wiem, że zmarnowałem jeden atak przed chwilą. Ale nikt tego nie widział, nikt nie musi nic wiedzieć. Ehm, zerknijmy sobie od razu też jeszcze, ile do wyekspienia Rocketa. On ma szósty, dobra. pięćset ponad punktów, dobra, to dzisiaj raczej go nie wyekspimy już na, na siódmy. Ale oj tam, już jakiś progresik jest, tak? Dwa levele w górę poszedł. Jak go, jak to przycisnę trochę, to jest szansa, że to jest szansa, że jeszcze w tym, znaczy myślę, że prawie na sto procent w tym tygodniu będzie miał już level up. W sensie dziesiąty level, o tym mówię. Więc myślę, że spoczunio.
Dobra, no gin ziemniaku, no. Jakieś drzewka, coś. Coś, coś, nic. Kurde, no. Ej, ewidentnie dzisiaj nie domkniemy... Znaczy w tym odcinku nie domkniemy y, tych kłód. I ja je chyba po prostu domknę poza odcinkiem, bo no nie chcę tak na siłę tutaj się kręcić. Przejdziemy jeszcze do winnicy z powrotem. Tam myślę, że zetniemy resztę drzewek i, i spadamy. Bo jeszcze Minecraft musi powstać, a już ósma powoli dobija. W sumie serio, ciekawi mnie ile, ile w tym momencie ja mam już ten czas tutaj yy, tego odcinka. A, a gdyby wypadły teraz dwie kłody. Dupa, nie dwie kłody, kurde, zestaw trębacza. Chyba sobie jaja robią. Dobra, sprawdźmy jak to tutaj w tym momencie pójdzie. Bardzo ładnie mi to pójdzie, super. Tutaj chyba nie było drzewka. A, wiąz, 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 wiąz i Bóg. Bóg jest wszędzie. W tych okolicach. He, he, he. Eee, ej, dobra, no to wiąz to damy radę domknąć. Jedna sztuka została, mordy. Kwestia, czy gdzieś tu się wyrespił, czy musimy poczekać, aż tamten się wyrespi. Chyba musimy poczekać. Przejdziemy sobie już w dół, na spokojnie, chill, utopia. Nieważne, już mamy. Yeah! Domknęliśmy wiązy, dobra. Moi drodzy, w tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało, tak troszkę luźniej i przy okazji takie plany na przyszłość, że tak to ujmę. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. I do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!